Hej, jestem Pepcok i oglądasz dwudziesty trzeci odcinek kursu na konwent. Tym razem odwiedziliśmy drugą edycję wznowionego łódzkiego konwentu Kapitularz, która odbyła się w trzydziestym drugim Liceum Ogólnokształcącym w dniach od dwudziestego do dwudziestego drugiego września.
Kapitularz to impreza, e, łódzka impreza fantastyczna. Ostatni kapitularz starej kapituły był w roku dwa tysiące czwartym. Pierwszy nasz nowej kapituły był w roku dwa tysiące dwunastym. W tym, w tym roku mamy drugie wydanie nowego kapitularza. Przede wszystkim tegoroczny kapitularz jest większy. Tegoroczny kapitularz to impreza, która już w drugim dniu pobiła swój zeszłoroczny rozmiar.
Obszar, na którym odbywał się konwent, był bardzo duży, ponieważ udostępniał dwa bezpośrednio połączone ze sobą budynki. Wcześniej wspomniane liceum oraz zespół szkół dla dorosłych. Dało to w rezultacie przestrzeń wystarczającą, by w jednej części pomieścić sleeproomy oraz konsole, a w drugiej wystawców, planszówki i cały program.
Szkoła sprawdziła się całkiem dobrze. Szkoła, ze szkoły jesteśmy zadowoleni. Szkoła naprawdę wspaniale z nami współpracuje, jest duża i spokojnie zapewnia dość przestrzeni, żebyśmy mogli przyjąć dwa razy tyle, może nawet trzy razy tyle uczestników za rok.
Miejsca na nocleg nie brakowało. Do dyspozycji uczestników oddano kilkanaście sal i wystarczyło to w nadmiarze. Konsolówka została umiejscowiona w sali gimnastycznej, konsole podłączone były do dużych ekranów, co dało naprawdę fajny efekt. Fanów retrogrania zadowolić mogło kilka urządzeń z poprzedniego tysiąclecia, na których pograć można było między innymi w Donkey Konga czy Mario Kart. Wystawcy umieszczeni zostali w głównym korytarzu po obu jego stronach. W sobotę faktycznie zrobiło się tam trochę ciasno, ale tak naprawdę nie było innego lepszego miejsca, gdzie można by było umieścić te stoiska. Oprócz wystawców na parterze ulokowano także Games Room, którym właściwie była siedemnasta edycja łódzkiego Portu Gier. Ilość tytułów możliwych do wypożyczenia była bardzo, bardzo spora jak na, to, na tak względnie małą imprezę. Tutaj z miejsca pozdrawiam ludzi, z którymi wieczorami podbijałem Westeros. Trzeba nadmienić, że zarówno łódzki Port Gier, jak i wystawcy znajdowali się w części otwartej festiwalu, na którą mógł wejść każdy. Pozostałe atrakcje wymagały zakupienia akredytacji. Część programowa odbyła się na pierwszym i drugim piętrze liceum, czyli nad wystawcami. Kapitularz bardzo mocno skupił się na punktach związanych z mangą, horrorem, a przede wszystkim R P G, który miał aż trzy bloki. O ile miłośnicy gier fabularnych byli w raju, tak pozostali uczestnicy mogli się momentami po prostu nudzić. Brawa dla ludzi z Masterminda, którzy przygotowali ponad dwadzieścia godzin programu, a także prowadzili wieczorne sesje podczas mocnego grania nocnego.
Bardzo, bardzo silny blok er pe gie owy.
którego mamy w tym roku trzy nitki. Mocne granie nocne, czyli nasza impreza er pe gie-owa. Każdej nocy było, można było zagrać w kilkunastu sesjach. Łącznie mieliśmy około pięćdziesięciu miejsc do gry.
Tutaj drobna uwaga dla organizatorów. Zabrakło tablicy informującej o dostępnych sesjach i możliwych zapisach.
Jesteśmy najbardziej zadowoleni z uczestników. Dopisali liczbowo, dopisali jakościowo. Ludzie tutaj są fantastyczni. Wiele osób, które przybyło na kapitularz, to są ludzie, którzy nie widzieli wcześniej takiej imprezy. I dla nich przygotowaliśmy osobny, no cóż, nie blok, zestaw prelekcji, zestaw punktów programu pod tytułem Szkoła Konwentowa.
Dla początkujących konwentowiczów przygotowano specjalne punkty programu oznaczone w programie symbolem. Pomysł bardzo fajny, ale nazwa trochę nietrafiona. Szkoła konwentowa kojarzy się raczej z noclegami niż prelekcjami dla zielonych. Pochwalić też należy obsługę konwentu. Sprzęt działał, a w razie problemów zielone koszulki rozwiązywały problemy na bieżąco. Nie sposób nie wspomnieć także o grze konwentowej, która cieszyła się dużą popularnością i przyciągnęła wielu uczestników imprezy.
Zrobiliśmy fantastyczną grę konwentową, która porwała kilkudziesięciu uczestników na cały czas trwania imprezy. Grę, której pomysł podał nam John Wick. A grę polegającą na, no cóż, potyczkach między zombie a ludźmi, którzy, którzy starają się uniknąć zagłady. Największa potyczka całej gry konwentowej to było łącznie około trzydziestu osób, po piętnaście z każdej strony, które próbowały się wzajemnie wystrzelać albo zagryźć.
Na terenie wokół kapitularza znajdowały się liczne sklepy, a także kilka punktów gastronomicznych. Zabrakło niestety knajpy konwentowej, gdyż ta wycofała się na kilka dni przed imprezą. Na kapitularzu można było dostać się piechotą ze stacji Łódź Widzew, w przeciwnym wypadku dojazd z centrum zajmował kilkadziesiąt minut komunikacją miejską. Tak naprawdę na upartego przez całe trzy dni konwentu można było nie wychodzić ze szkoły w związku z licznymi automatami z żywnością, a także stoiskiem z zapiekankami, które wykarmił niezliczone rzesze konwentowiczów. Kapitularz nie ustrzegł się wpadek. Największą z niej był brak informatorów w piątek. Uczestnicy dostali wyłącznie tabelę programową, bez mapy oraz nazwisk prowadzących. Podejrzewam, że frekwencja na prelekcjach spadła przez to znacząco, ponieważ same sale były słabo opisane. Ponadto na terenie szkoły oprócz kapitularza odbywały się także inne wydarzenia, co powodowało pewne zamieszanie. Pomimo tych niedociągnięć impreza minęła bardzo spokojnie i całkowicie bez spiny. Nikt się nie stresował, a wcześniej wspomniane wpadki nie wywołały specjalnego niezadowolenia. Czas upłynął nam bardzo przyjemnie, ale czujemy jednak pewien niedosyt. Na pewno czekamy na kolejną edycję, bo impreza ma duży potencjał.
Go bigger. Chcemy być więksi, chcemy być fajniejsi. Mamy parę pomysłów na to, co możemy zmienić.
Nie mam gwarancji, czy nie zmienimy lokalizacji. Jeżeli zmienimy, jest duża szansa, że, my, że lokalizacja będzie naprawdę wow, że lokalizacja będzie po prostu imponująca, ale o tym jeszcze nie mogę mówić.
My zapraszamy Was na kolejne wydarzenie, bo w drugi weekend października odbędą się aż cztery imprezy. Pierwsza to A F K organizowana przez Stowarzyszenie Uroboros. Impreza ta odbędzie się w Warszawie dwunastego października. Drugim wydarzeniem jest dziewiąta edycja Mantikory od jedenastego do trzynastego w Lubartowie. Wszystkich miłośników fantastyki z okolic Poznania zapraszamy na drugą edycję Poznańskich Dni Fantastyki. Impreza odbędzie się w Centrum Kultury Zamek w sobotę i niedzielę. My natomiast wybieramy się z kamerą na Fantasy Expo. Ten nowy projekt odbędzie się we wrocławskiej Hali Stulecia w niedzielę trzynastego października i będzie całkowicie darmowy. Widzimy się w następnym miesiącu. Do zobaczenia. Cześć!